Hej, czołem! Dzisiaj relacja z programu, który realizowany jest przez wojsko, na który wpadło Ministerstwo Obrony Narodowej, czyli Trenuj z Wojskiem. I w programie można uczestniczyć w każdą sobotę od 11 maja to się chyba zaczęło, także mam tutaj od kolegi bardzo ciekawą relację na ten temat, z którą zaraz się zapoznacie i sami podejmiecie decyzję, czy warto w tym uczestniczyć. Ja już w jednym filmie mówiłem, że warto. Fajne inicjatywy trzeba wspierać. Uważam, że to jest fajna inicjatywa, w której warto uczestniczyć, można czegoś się nauczyć, można coś z tego wynieść, a kiedy można? W każdą sobotę, tak jak już powiedziałem, od 11 maja do 13 lipca. Także co tydzień w różnych jednostkach, w różnych miejscach Polski można się zapisać poprzez stronę rządową. Wpiszcie sobie w wyszukiwarce Trenuj z Wojskiem 5, bo to jest piąta edycja programu i poprzez stronę rządową można się zapisać i uczestniczyć. I tak jak myślałem, tak jak już to mówiłem, że przewiduję, że będzie to zrealizowane na bardzo wysokim poziomie, tak też się stało. I dzisiaj relacja z Wojskowej Akademii Technicznej. Szkolenie miało miejsce 11 maja. No i zapoznam Was z tym, jak to jest oczami jednego z widzów. Tutaj Andrzeja pozdrawiam, który przesłał mi tutaj taką dogłębną analizę tego wszystkiego. A ja po prostu Wam przeczytam i tylko zaznaczam. To, co tutaj jest, to, co Wam przekażę, to tak wojsko nie wygląda. To tak wyglądają tylko szkolenia, a to tak wygląda tylko w telewizji. Ale mówię, ale warto skorzystać, bo troszkę wiedzy można wynieść. Także lecimy z tematem. Dosłownie przed chwilą wróciłem do domu ze szkolenia wojskowego. To może zacznę od samego początku i szczegółowo opiszę, a mianowicie. Zajęcia obejmują takie formy aktywności jak podstawy posługiwania się bronią, strzelanie na trenażerze, podstawy survivalu, podstawy walki w bliskim kontakcie, podstawy taktyki wojskowej, rodzaje alarmów, zakładanie maski przeciwgazowej, rzut granatem ćwiczebnym, terenoznawstwo i marsz, podstawy pierwszej pomocy. Także w jeden dzień, w jedną sobotę, tutaj od razu mówię, to nie chodzi o to, żeby ktoś się nauczył, bo nie da się nauczyć takiego materiału w jeden dzień. Chodzi o to, żeby zapoznać, wskazać możliwości, troszkę zachęcić być może do wstąpienia do wojska. Na tym to polega. No ale też wiadomo, czegoś można się nauczyć i załapać bakcyla, jak komuś się na przykład spodoba temat walki w bliskim kontakcie, to się zapisze na przykład na boks albo na kickboxing, albo jak komuś się spodoba terenoznawstwo, czy tam survival, to zacznie chodzić sobie do lasu i doskonalić się w tym wszystkim, nie? Wiadomo. Także inicjatywa wojskowa fajna, <laughs> ale niestety żołnierze w sobotę muszą siedzieć w jednostkach. Później oczywiście generuje się to nadgodziny. Kosztowo to też troszkę wychodzi, bo wiadomo, każdego uczestnika trzeba zaprowiantować i tak dalej, o czym zaraz będzie. Na teren jednostki wojskowej, a właściwie strzelnicy wojskowej, stawiłem się przed godziną 7. Przed bramą już była spora kolejka, ale o dziwo bardzo sprawnie poszło. Pojedynczo nas wpuszczali, sprawdzało nas dwóch kaprali według listy zgłoszeń, wyłącznie poprzez zapisy przez internet. Zebrano nas na parkingu, ustawiono w kolejkę, a następnie podchodziliśmy do czterech stolików, gdzie wypełnialiśmy i podpisywaliśmy załączone formularze, weryfikacja dowodu osobistego, jakieś tam zgody na upublicznienie wizerunku, bo później te zdjęcia, które tam robił jakiś tam wyznaczony żołnierz, czy ktoś tam z kadry, no to jest wrzucone w internet i tak dalej, i tak dalej. Także wszelkie zgody popodpisywali. Następnie z lewej strony podpisywaliśmy kolejne listy i wydawali nam wodę 1,5 litra niegazowaną wraz z prowiantem, w skład której wchodziło w reklamówce torebce mały miód, wafelek, konserwa, suchary. Słowem mówiąc, były to racje żywnościowe. Tak, no to takie podstawowe racje żywnościowe. Aha, jeszcze wspomnę, kto może uczestniczyć w tym programie. Do 65 roku życia chyba można uczestniczyć. Od 16? Nie pamiętam dokładnie, ale sprawdźcie sobie, bo nawet jeżeli ktoś jest niepełnoletni, z tego co pamiętam, to chyba od 16 roku życia można uczestniczyć w tym programie. I nie ma tam strzelania z broni palnej, nie? Tylko jest strzelanie na trenażerze. No taki mankament, ale wcale się nie dziwię. No za dużo zamieszania tu by było, jeżeli ktoś jeszcze miałby strzelać z broni palnej. Ale z kolei na moich szkoleniach, które raz na jakiś czas cyklicznie organizujemy z innymi instruktorami wojskowymi, jest już strzelanie z broni palnej, z pistoletu, ze strzelby, z karabinka. Także jeżeli chcielibyście uczestniczyć w takim szkoleniu, to możecie maila do mnie napisać. My jesteśmy w trakcie przygotowywania kolejnego takiego szkolenia. No, na pewno jeżeli już będzie wszystko dopięte na ostatni guzik, to Was poinformujemy, nie? W dalszej strefie był przydział i podział i przydział do grup kilkuosobowych i przydzielono nam do opieki nad nami studenta i studentki z różnych roków i kierunków z WAT-u. Także fajnie, grupy kilkuosobowe, czyli można się czegoś nauczyć. No i student, studentka, czyli podchorąży, czyli wojskowy student, który po pięcioletniej szkole, po Wojskowej Akademii Technicznej również Dostaje dwie gwiazdki, jest podporucznikiem, a na szkole jest podchorążym. Ci studenci wojskowi to podchorążowie, jakby jeszcze ktoś nie wiedział, nie? Ustawiono nas dwójkami i poprowadzono na środek strzelnicy i ustawiono w dwuszeregu w zbiórce. Rozwinięto nagłośnienie, a potem wyszła kadra oficerska na czele z dowódcą jednostki, sztabem, Telewizja Republika, jeszcze jakaś druga telewizja. Telewizję Republikę wpuścili? Przecież to jest antyrządowa telewizja, telewizji Republiki nie wolno wpuszczać nigdzie, bo to pisowskie jest. Aż dziwne, że wpuścili telewizję Republikę, nie? Ale nie, no jak dziwne, przecież to nie mogło się nie udać. No, ładnie pokazywali. <laughs> Nie, żartuję sobie oczywiście. Tam Telewizja Republika to też nie moja bajka, tak jak TVPO. To też nie moja bajka ogólnie, nie? Zaczęły się krótkie przemówienia każdego z oficerów. Każdy się przedstawił, omówił swoją funkcję, omówili plan szkolenia wojskowego, zapytali, czy ktoś ma pytania, czy ktoś ma coś do powiedzenia, poinformowali, że jest zabezpieczenie medyczne, toalety, rozstawione termosy z kawą i kompotem, w których były chochle do nalewania, kubki jednorazowe i tak dalej. Czyli pełne zabezpieczenie, super bajka, nie? Lepiej jak na poligonie na pewno. Medycyna, toalety, termosy, kawa, kompocik, co kto lubi, nie? Mówiłem, że będzie fajnie. <laughs> I rzeczywiście, przynajmniej na wacie było fajnie, nie? I jestem pewien, że w innych jednostkach będzie naprawdę to też zorganizowane na wysokim poziomie. Oficjalnie dowiedzieliśmy się, że jest nas 116 rekrutów do przeszkolenia. Nie, może nie rekrutów, tylko tam chętnych do zapoznania, a nie do przeszkolenia. Poinformowano nas o zakazie umieszczania w internecie transmisji live, zamieszczania na Facebooku oraz wszelkich social mediach. Jedynie zdjęcia i to tylko dla siebie, bez numerów rejestracyjnych pojazdów, numerów broni, strzelnicy, obiektów wojskowych i tak dalej. Jak również zakaz umieszczania twarzy uczestników i żołnierzy, jak również broni oraz innych dodatków. Czyli standardowo jesteście gośćmi na terenie jednostki, na terenie wojskowym, no to wiadomo, że zdjęć nie wolno, znaczy można robić zdjęcia, ale nie można umieszczać na social mediach. Kilka razy zwrócono nam uwagę, żeby nie fotografować czegoś tam, czego dotyczył zakaz. Natomiast fotografie ze szkolenia będą widoczne na stronie uczelni. Przypominam, Wojskowa Akademia Techniczna. Być może jeszcze i dzisiaj na ich stronie. Muszę dodać, że reporterzy pytali nas, uczestników, o udzielenie wywiadów. Fotograf robił różne zdjęcia. Ja w pierwszym rzędzie byłem, tak więc pewnie mnie gdzieś zamieszczą. Andrzej, będę obserwował, gdzie cię zamieścili. <laughs> Oczywiście trzeba było wyrazić na to zgodę, podpisując poniższe dokumenty, które załączam. Na koniec dowódca dodał, że będzie w sumie 14 modułów, że będzie przerwa, że będą dyplomy, że będzie ognisko z kiełbaską i grochówka wojskowa. Też tak i było wszystko, jak powiedział. 14 modułów, czyli 14 punktów nauczania. No, ambitnie, ambitnie powiem i cieszę się, że się udało.
W dalszej części zwinięto nagłośnienie i był pokaz dynamiczny na terenie przed naszymi oczami, reprezentowany przez podchorążych. Pokaz odbicia punktu z ukrytym snajperem, przy okazji ewakuacja rannego żołnierza na noszach z pola walki. Fajnie to wyglądało. Mieli karabinki grot, kewlary na głowach, czyste i nieporwane ubrania, czyste i nowe buty, bez zastrzeżeń. Zobaczcie, na co tutaj kolega zwrócił uwagę, na to, że mieli czyste i nieporwane, bo niestety na szkole oficerskiej nie, na szkole oficerskiej dostają nówki, bo to wiadomo, im wydają na 5 lat. Czy tam co roku na ileś tam, oni, nie, ale jeżeli chodzi o dobrowolną, to już są używane buty, już są używane mundury. Czasami niestety trafiają się również gdzieś tam przetarte te umundurowanie. Jeżeli chodzi o obowiązkowe szkolenia żołnierzy rezerwy, też nie najlepiej to wygląda. Dlatego cieszmy się, że chociaż podchorążowie wyglądają jak ludzie. Pokaz trwał około pół godziny, po nim w grupach z opiekunami chodziliśmy od punktu do punktu, zmieniając się grupami, uczestnicząc w przeróżnych szkoleniach. W każdym z 14 punktów szkoleniowych na terenie strzelnicy, ona jest naprawdę ogromna, przechodziliśmy różne szkolenia, survival, ognisko, rozpalanie krzesiwem, namiot z prezentu, w innym rozbieranie pistoletu WIS, jeszcze w innym beryla, budowę i tak dalej. Kolejne to były ratownik pola walki, stazy uciskowe, bandaże, rany kłute, jak bandażować, zakładać rurki przez nos do oddychania, a na pozostałych mapa, busola, kompas, a nawet GPS-y przenośne. No także bardzo dużo można było, mówię, może nie nauczyć się, ale zapoznać jak najbardziej. Bardzo można fajnie sobotę sobie spędzić, nie? Przynajmniej ja tak uważam, że jeżeli ktoś i aktywnie, aktywnie przede wszystkim, nie? Z wojskiem. Jeszcze raz zaznaczam, że to nie jest prawdziwe wojsko, to jest tylko pokaz dla cywili, żeby wiedzieli, że wojsko jest fajnie. W innych drony, odzież chemiczna, maski gazowe, terenoznawstwo z marszem w sierżanta, cyberzagrożenia, zakładanie pasa z pistoletem do bioder i na nogę, jak go trzymać, obsługa bez amunicji treningowej. Z Berylem było podobnie, był pojazd kołowy TUR, był piorun, grom, to są te przeciwlotnicze przenośne zestawy rakietowe, ten piorun i grom, nie? Jakby tak w nawiasie. Granatnik ręczny, było szkolenie na symulatorze Śnieżnik, na AKMS-ach, kałasznikowach i pistoletach P64. Nauka postaw strzeleckich, czyszczenie broni, rozbieranie, składanie, hełmy, odzież wojskowa, maski. Można było zakładać i odzież, i wszystko. No także dużo fanu dla osób, które nie miały nigdy styczności z wojskiem, a chciałyby gdzieś tam się z tym wszystkim zapoznać i zobaczyć, co wojsko ma i jak się bawi. Zagrożenia ABC, czyli atomowe, biologiczne, chemiczne, od pierwszych liter, sygnały alarmowe i komunikaty ostrzegawcze, syrena alarmowa, rzut granatami, plecak ewakuacyjny, co powinien zabierać. No dużo informacji na pewno dla cywila.
Ćwiczenia i walka w bliskim kontakcie z pistoletem, nożem, rozgrzewka, zaprawa. Całość imprezy zakończyła się o godzinie 17. Także od 7, jak tutaj Andrzej się stawił, do 17, 10 godzin. Można aktywnie spędzić sobotę. Macie wyżywienie, macie wodę, macie kawkę. Jest sympatycznie. I jeszcze ognisko, kiełbaski, grochówka, bajka. Było długo i zajebiście, bardzo fajnie, niczego nie brakowało. Perfekcyjna i bardzo miła obsługa. Normalnie z każdym można było sobie porozmawiać. Mówiłem, że tam nie będzie betonu. <laughs> Tam sami tacy normalni ludzie byli. Był również punkt z WCR z Warszawy Śródmieścia. Zagadywali, zachęcali, namawiali grzecznościowo do wstąpienia do wojska, czy to do wot, czy to na żołnierza zawodowego. Na wszelkie pytania odpowiadali. Z każdym można było porozmawiać o granicy, dopytać o studia. Był również punkt rekrutacji na studia Wojskowej Akademii Technicznej. No wiadomo. A że mamy maj i to było 11 maja, no to chyba jeszcze można się zapisywać na studia do Wojskowej Akademii Technicznej. Drodzy maturzyści, którzy tam zaliczyli maturę, bo wiadomo, ci co nie zaliczyli, to lipa. A chyba nie ma jeszcze wyników matur. No, także tutaj maturzystów zachęcamy. Na wacie jest fajnie, sympatycznie. No zresztą ci, co by chcieli na wat iść, to mogli skorzystać 11 maja i cały dzień podpytać, czy warto, czy nie warto. Każdy z punktów z modułami w małych grupach kilkuosobowych. Tak mniej więcej różnie to czasowo było, jak chodziliśmy od modułu do modułu. Jeden był godzinę, inny 20 minut. Nie było reguły. Ogólnie było bardzo fajnie. Moim zdaniem nie spieprzyli tego szkolenia, było wartościowe. Całość imprezy poza zabezpieczeniem medycznym jeszcze nadzorowała żandarmeria wojskowa. Było bardzo dużo kadry ze sztabu, bardzo dużo studentów, wszystko omówili, co zaplanowali, grochówka i kiełbaska były smaczne, ketchup, musztarda, bułeczki, naczynia jednorazowe, chusteczki, nawet papier w kiblu był. No to jest też sukces. <laughs> Jedliśmy razem z żołnierzami, nie było problemu z informacją. Moim zdaniem było super, ale u Ciebie bez porównania było lepiej. Dziękuję bardzo, Andrzej, że u mnie było lepiej i bez porównania, ale na pewno mówię, z tych szkoleń wszystkich wojskowych organizowanych przez MON warto skorzystać. Mi tylko pozostaje współczuć żołnierzom, którzy muszą w tym uczestniczyć i zabawiać cywili, bo to jest sobota, nie? <laughs> 11 maja, pogoda piękna, a tutaj musisz przyjść, przygotować szkolenie dla cywilów. <laughs> No co ja powiem? Muszę chwalić dobre inicjatywy. Wiem, że żołnierzom to się nie podoba, bo jak miałbym przyjść w sobotę i bym dostał komendę przygotuj, zorganizuj, zrób, no to Jezu, znowu pajacowanie, nie? No tak to niestety w praktyce od strony wojskowej wygląda.
Cywile się cieszą, wojsko ma roboty, ale nadgodziny przynajmniej sobie zapiszą. <laughs> Także bardzo fajnie, długo, do 17 aktywnie można czas spędzić. I teraz zawodowi powiedzą, Powałka, ty tak nie namawiaj, bo kurde, tak to by się nie zgłosili, byśmy mieli sobotę wolną. A ty tak namawiasz, namawiasz i oni wszyscy przyjdą i będziemy musieli zapieprzać. No sorry bardzo, drodzy koledzy zawodowi, przepraszam, że namawiam cywili na to, żeby do was przyszli, żebyście ich przeszkolili, ale no jakaś forma promocji i spędzania aktywnie czasu dla osób, które nie mają styczności z wojskiem jest. Dobra, dajcie łapę w górę na koniec, komentarz taktyczny, napiszcie, czy macie zamiar uczestniczyć w tego typu, tak jak powiedziałem, w różnych miejscach Polski. Sprawdźcie w każdą sobotę aż do 13 lipca. Jest to darmowa reklama z mojej strony. Mówię, to co jest do dupy, to mówię, że jest do dupy, a to co jest fajne, to jest fajne. Także drogi panie ministrze Kosiniak-Kamysz, nie ma za co. Nie ma za co, gratisowo. Mówię jak jest. A jak coś spieprzycie, to też powiem, także wtedy już sorry, no sorry, no. Tak bywa, życie, nie? Taki mamy klimat. Jeżeli macie ochotę wesprzeć rozwój kanału, to w opisie pod filmem macie różne linki do wsparcia, łącznie ze sklepem, z koszulkami, z bluzami. A na dzień dzisiejszy wszystko. Dzięki, cześć i czołem.